Wracamy do schematu przejścia przez proces analizy i projektowania zorientowanego obiektowo. Przypomnijmy go sobie. jeden. Zbieranie wymagań, dwa. Opisanie aplikacji, trzy. Identyfikacja głównych obiektów, cztery. Opisanie interakcji, pięć. Stworzenie diagramu klas. W tym module przerobimy dwa pierwsze kroki, czyli zbieranie wymagań i opisanie aplikacji, które można podciągnąć pod jedno pojęcie, jakim jest analiza wymagań. Czyli będziemy uczyć się efektywnego sposobu uzgodnienia wymagań klienta i ich analizy. Jest to bardzo pomocne przy określaniu zakresu prac, szacowaniu kosztów czy czasu wykonania. Wymagania to zdolności, które system musi posiadać i ograniczenia, do których musi się dostosować. Rozróżniamy dwa ich rodzaje: wymagania funkcjonalne i niefunkcjonalne. Najpierw funkcjonalne. Można powiedzieć, że jest to stwierdzenie, jakie usługi ma oferować system, jak ma reagować na określone dane wejściowe, jak ma się zachowywać, bądź jak ma się nie zachowywać w określonych sytuacjach. A więc analiza wymagań funkcjonalnych to zidentyfikowanie i opisanie pożądanego zachowania systemu. Miej na uwadze, żeby się w tym kroku zbytnio nie rozdrabniać. Należy posługiwać się prostymi, jednoznacznymi i zrozumiałymi stwierdzeniami. Standard zaleca opisywanie wymagań funkcjonalnych jako luźnych zdań w stylu system powinien robić to, system powinien robić tamto. Na przykład system powinien umożliwić zalogowanie się użytkownika za pomocą loginu i hasła. Dobra dokumentacja wymagań nie powinna narzucać konkretnego rozwiązania architektonicznego, co prowadziłoby do ograniczenia projektu aplikacji. Analityk podczas opisywania funkcjonalnych wymagań systemu powinien w taki sposób go zarysowywać, aby prezentować dostępne funkcje i możliwości aplikacji bez zbędnego wnikania w szczegóły techniczne. Przejdźmy do drugiego rodzaju wymagań, jakim są wymagania niefunkcjonalne. Pominięcie tego kroku poznajemy po sytuacji występującej daleko po fazie zbierania wymagań, bo w fazie testów, gdy słyszymy skargi typu ale jak to nie działa z tą przeglądarką? W firmie używamy tylko tej. Lub czemu z aplikacji może korzystać tylko trzynastu użytkowników? Mamy zatrudnionych trzystu. Możemy się z tym spotkać, gdy nie przywiązujemy należytej uwagi do wymagań niezwiązanych bezpośrednio z funkcjonalnością, czyli nie skupiamy się na ograniczeniach, jakie mogą zaistnieć. Spójrz na przykładowe wymaganie niefunkcjonalne. System nie powinien ujawniać operatorom żadnych danych osobowych klientów, oprócz nazwisk i numerów identyfikacyjnych. Wymagania niefunkcjonalne często określa się jako ograniczenia, w jakich system ma pracować, czy standardy, jakie spełnia. Choć chyba zgodzisz się ze mną, że słowo ograniczenia nie jest najlepszym określeniem wymagań niefunkcjonalnych, jako że nie ograniczają one przecież w żaden sposób funkcjonalności, jakie zostaną dostarczone klientowi w ramach rozwiązania, lecz określają warunki, dla których te funkcjonalności będą wykonywane poprawnie. Wymagania niefunkcjonalne wynikają ze strategii biznesowej klienta, bezpośrednio z przepisów, zgodnie z którymi działa firma, czy też z wymagań technicznych.
Jeszcze raz więc dla porównania. Wymagania funkcjonalne, czasami zwane jako możliwości, opisują funkcjonalność, którą system ma realizować, na przykład formatowanie tekstu. Z kolei wymagania niefunkcjonalne, znane jako wymagania jakościowe, to warunki, dla których te funkcjonalności będą wykonywane poprawnie. Istnieje model, który pozwala stworzyć swego rodzaju checklistę obszarów, o których warto pomyśleć przed każdym projektem I T, aby zapobiec ukrytym wymaganiom, które wychodzą dopiero podczas realizacji projektu. Jak już było wspomniane przy okazji tematu podejścia iteracyjnego, takie przypadki jak zmiana wymagań będą się tak czy siak zdarzały, więc nie da się wcześniej ich wszystkich zebrać i przeanalizować, ale można sobie pomóc. Jednym z przydatnych narzędzi jest model FURPS, akronim reprezentujący model klasyfikowania funkcjonalnych i niefunkcjonalnych wymagań. FURPS to skrót od Functionality. Funkcjonalność w rozumieniu zestawu funkcji. Uwzględnia również bezpieczeństwo możliwości systemu. Usability, użyteczność, zestaw wizualnych aspektów oprogramowania. Reliability, niezawodność, mierzona na przykład częstością występowania błędów. Performance, wydajność aplikacji, czas odpowiedzi lub użycie zasobów. Supportability, wsparcie, jest to przenośność, rozszerzalność, nie dająca się łatwo przetłumaczyć. Uwzględnia zdolność aplikacji do instalacji na różnych platformach, łatwość testowania i tak dalej. Widzimy tu przemieszanie wymagań funkcjonalnych i niefunkcjonalnych, to jest F jak funkcjonalność i U R P S jak wydajność czy niezawodność. Każdy z elementów oznacza pewien rodzaj wymagań, które mogą się pojawić w projekcie. Każdy z nich składa się też oczywiście z bardziej szczegółowych obszarów. Takie drzewko kategorii wymagań można potraktować jako świetną checklistę, która pozwala zastanowić się nad wszystkimi najważniejszymi elementami projektu.